Juhu, dzisiaj sobota. Możemy się patrzeć na telewizor i nic nie robić. Obudzę wilka. Wilk! Mały. Jest 5 rano, nie teraz. Znaczy dzisiaj sobota, wstawaj! Chce mi się spać, niech z tobą bawi. Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Ależ jesteś. Co się dzieje, co się dzieje? Mały, czy ty znów załączasz alarm? Wcale nie. Dobra, w co się bawimy? Nie wiem. Chowanego. Dobra, schowaj się. To liczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Szukam. Gdzie ten mały może mógł się schować? Za palmą? Nie. Tutaj? Nie. Może w szafie? Też nie. W garderobie? Nie. To już wiem, gdzie się schował. Znalazłeś mnie! Dobra, teraz ty licz, okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Szukam. Idę, idę sobie, idę. No, pewnie też w szufladzie, ale w drugiej na pewno. Nie ma go. Tu też go nie ma. To też sprawdzę w szafie. Nie ma. Tu też nie.
Dobra, poddaję się, nie wiem, gdzie jesteś. Cześć, mały. A! Jak tyś tam wlazł? Normalnie. Co się tam dzieje? Bawimy się w chowanego, my chcemy spać. Francuz powinien wstawać o 8:00, a jest dopiero 6:00. I mamy to gdzieś. Ja wam zaraz pokażę. Oż. Czy to jest mój budzik? Wcale nie. Oż ty wy jedne. No ja wam zaraz pokażę. Nie mam już, ratuj! Może herbatki na uspokojenie. Ja ci zaraz dam herbatki.